W dniach od 26 do 27 kwietnia 2013 roku w Kostrzyniu nad Odrą odbyły się 83. Mistrzostwa Polski w zapasach w stylu klasycznym. W piątkowe popołudnie zawodnicy stawili się na oficjalne ważenie przed zawodami. Żaden uczestnik mistrzostw nie przekroczył swojego limitu wagowego. W mistrzostwach uczestniczyło 90 zawodników z 28 klubów. Wśród uczestników znaleźli się tacy zapaśnicy jak Damian Janikowski, Łukasz Banak, Kamil Błoński, Edgar Melkumov i Piotr Przepiórka.
Ja jestem tutaj zadowolony, że wszyscy ci najlepsi zawodnicy, którzy są objęci centralnym szkoleniem, są na tych zawodach, będą się mogli sprawdzić i swoimi rywalami i pokazać poziom właśnie w swojej kategorii wagowej, a nie wyższej. No i to mnie cieszy.
No bardzo dobrze się czuję. No stać mi jedynie na złoto, na nic więcej. I po to przyjechałem, po złoto.
Eliminacje trwały już od godziny 9 rano. Późnym popołudniem rozpoczęły się finały w 7 kategoriach wagowych. W kategorii do 55 kg mogliśmy zobaczyć Marcina Kunysza i Dawida Dykiera. W pierwszej rundzie zawodnik Cementu Gryf Chełm wykonał wózek i za tę akcję otrzymał 2 punkty. W kolejnej odsłonie Kunysz sprowadził swojego rywala do parteru i wykonał wózek. W następnych akcjach Marcin wykonał dwa efektowne wózki i wygrał walkę przed czasem. W kategorii do 60 kg rywalizowali Edward Barzegian oraz Dawid Ersetic. Parę sekund po rozpoczęciu walki Barzegian wypchnął Erseticza poza matę i zdobył jeden punkt. W drugiej rundzie zawodnik Kartuzja Kartuzy wykonał wózek, otrzymując jeden punkt. Barzegian wygrał tę walkę 3-0. W finale kategorii do 66 kg spotkali się Grzegorz Wanke i Edgar Melkumov. W pierwszej rundzie Wanke obronił akcję w parterze i zdobył jeden punkt. W drugiej rundzie to Melkumov obronił parter i było 1-1. O wszystkim miała zdecydować trzecia runda. W ciągu 90 sekund żaden z finalistów nie przechylił szali zwycięstwa na swoją korzyść. Melkumov wylosował akcję w ataku. Niestety dla obrońcy tytułu Wanke obronił parter i wygrał tą walkę. W kategorii do 74 kg spotkali się dwaj zawodnicy Olimpijczyka Radom, Łukasz Fafiński i Arkadiusz Kułynycz. W pierwszej rundzie Kułynycz obronił parter i wygrał to starcie. W drugiej rundzie Kułynycz został ukarany przez sędziów za pasywność i to Fafiński mógł cieszyć się ze zwycięstwa w tej rundzie. W trzecim i ostatnim starciu Fafiński obronił parter i wygrał cały pojedynek. W kategorii do 84 kg mogliśmy zobaczyć Damiana Janikowskiego i Michała Pietrzaka. W pierwszej rundzie Janikowski wykonał swoją firmową akcję i zdobył jeden punkt. Chwilę później Janikowski chciał wynieść swojego rywala, jednakże sędzia się pomylił i przerwał jego akcję ku rozczarowaniu licznie zgromadzonej publiczności. Druga odsłona tego starcia to zdecydowana przewaga Pietrzaka, który zaskoczył Janikowskiego. Na początek Michał wykonał rzut przez biodro i zdobył jeden punkt. Później Janikowski dał się sprowadzić do parteru i Pietrzak wykonał wózek. Za tę akcję zawodnik Sobieskiego Poznań zdobył 2 punkty i wygrał tę rundę. W trzeciej rundzie brązowy medalista Igrzysk Olimpijskich w Londynie wykonał wózek za jeden punkt, co wystarczyło, aby Janikowski wywalczył drugi tytuł mistrza Polski w karierze.
Zamierzałem zrobić to, co zrobiłem, czyli zdobyć złoto, udowodnić w mojej kategorii Europejskiej, światowej i olimpijskiej 84 jestem najlepszy, no nie ma lepszych ode mnie.
96 kg to kategoria, gdzie zmierzyli się Marcin Olejniczak i Łukasz Konera. W pierwszej rundzie zawodnik Sobieskiego Poznań stracił punkt za pasywność. Później Konera wykonał świetny rzut suplesowy, zdobywając jeden punkt. Konera był bardzo aktywny i w kolejnej akcji wyrzucił Olejniczaka poza matę i zdobył jeden punkt. Zawodnik z Piotrkowa niespodziewanie wygrał pierwszą rundę aż 3-0. W drugiej rundzie Olejniczak próbował się popisać wspaniałym rzutem suplesowym, ale Konera uciekł z tej pozycji i to zawodnik AKS zdobył jeden punkt. Olejniczak jednak konsekwentnie szukał akcji i wykonał przepiękny rzut przez biodro, zdobywając dwa punkty. To pozwoliło mu doprowadzić do wyrównania 1-1, a o tytule mistrza Polski miała zdecydować trzecia runda. W trzeciej rundzie Olejniczak wykonał efektowny rzut suplesowy i aż 3 punkty powędrowały na jego konto. Później zawodnik Sobieskiego Poznań wykonał wyniesienie i wyrzucił swojego rywala poza matę. Olejniczak wygrał ten pojedynek i zdobył tytuł mistrza Polski. W kategorii do 120 kg walczyli Kamil Błoński i Tomasz Bujak. W pierwszej rundzie Błoński obronił parter i zdobył jeden punkt. W drugiej rundzie Błoński wykonał rzut przez plecy po wyniesieniu swojego rywala i zdobył kolejny punkt. W kolejnej akcji Kamil sprowadził Bujaka do parteru, zdobywając punkty i tym samym zapewnił sobie tytuł mistrza Polski. Kostrzyń nad Odrą po raz pierwszy był organizatorem Mistrzostw Polski Seniorów w zapasach i można śmiało powiedzieć, że stanęli na wysokości zadania. Bez wątpienia organizacja mistrzostw stała na bardzo wysokim poziomie i miejmy nadzieję, że będziemy mieli okazję oglądać kolejne zapaśnicze zmagania w Kostrzyniu nad Odrą. O podsumowanie Mistrzostw Polski poprosimy prezesa Polskiego Związku Zapaśniczego Grzegorza Pieronkiewicza.
No przede wszystkim pod dwoma aspektami. Jeżeli chodzi o organizacyjny, bardzo wysoki poziom. Jeżeli chodzi o poziom sportowy, również można powiedzieć, widzieliśmy bardzo wyrównane walki. Tutaj nawet finał Damiana Janikowskiego z Michałem z Pietrzakiem była bardzo wyrównana walka. Więc tak jak powiedziałem, poziom również dość wysoki. Bardzo cieszy mnie, że dużo młodych zawodników potwierdza swoje wysoką dyspozycję. Tak jak Grzesiu Wankę w kategorii 66 kg, niespodzianka tutaj, tak. No tak jak powiedziałem, a no i faworyci praktycznie wygrywali, tak Kamil Błoński w kategorii 120 kg, że myślę, że możemy troszeczkę optymistycznie popatrzeć w przyszłość.